Cześć Wam, tutaj znowu ja, Feniks, witam Was w kolejnym filmie z rysunkami i na wstępie chciałabym naprawdę życzyć powodzenia wszystkim, którzy piszą jutro matematykę, konkretnie egzamin ósmoklasisty, ponieważ sama go jutro piszę i mam nadzieję, że tak mi, jak i Wam bardzo dobrze on pójdzie. Ale przejdźmy może już do prac. Okay. I ostatnim razem, z tego co pamiętam, skończyliśmy o tutaj, na tym rysunku. I tutaj mamy reskę zredesignowanego Akio. I teraz on już nie jest Lisoshopem, a jedynie ma taki kapturek w bluzie. Tu zaczął się challenge rysowania Draw Yourself Ninjago. I tu był pierwszy dzień jako twój ulubiony ninja. I tutaj jestem ja w wdzianku Cole'a. Sobie narysowałam taką Lusię moją, która mi się bardzo podoba. Tu dzień drugi i tematem na dzień drugi był Nindroid. I to mi się już nie tak bardzo podoba. Tu jakiś niedokończony szkic Lloyda. Dzień trzeci, który mi się bardzo podoba, i to było w ubraniu małego Lloyda. I to tak słodko wyszło. I bardzo mi się podobają te lizaki w tle. Tak. Dzień czwarty to było jako wężon i ja wybrałam Hypnokobrę. Redesign Juliena. Teraz mi się o wiele bardziej podoba. I tu zaczęłam rysować postacie z Ninjago z takimi kwiatuszkami. I był Lloyd, który mi się najbardziej podoba, był pierwszy. Tu jest dzień challenge'u jako ulubiona zła postać. Nie muszę mówić, jaka jest moja ulubiona zła postać chyba. Tu jest Ashley i Austin. Przepraszam, to jest zgięte. Dzień szósty jako duch. I to mi się całkiem podoba. Tu obejrzałam sobie Spider-Verse i tak. I to jest moja Spider-Sona, bo dużo osób widziałam, że robiło Spider-Sony i też tak postanowiłam zrobić. I powiem wam, że ją kocham, ale ona nie ma imienia <laughs> dalej. Tu miałam trochę artblocka. To był dzień siódmy, czyli w stroju ciszy. Dzień ósmy, czyli jako członek Synów Garmadona. Też mi się nie podoba, bo miałam artblocka. Dobra, tutaj mi się skończył artblock i zrobiłam taki rysunek Science Math Geek Nerd Squad. I to jest Julien i Akio.
Tu właśnie kolejny rysunek z tymi kwiatuszkami i tu jest Cole z kwiatkami. Dalej dzień challenge'u w stroju Samuraja X. Tu jest Zane z kwiatkami. Tu jest moja Spider-Sonka w tej takiej najbardziej chyba rozpoznawalnej Spider-Manowej pozie do góry nogami. I ma lizaczka w buzi. Tu jest Sky z kwiatkami. Tutaj jakieś pierdoły ze Spider-Verse w środku nocy. Tu jest remake rysunku z rybciowym Iwankiem z tego czerwonego szkicownika, który był pierwszy z tych szkicowników takich do góry. Tutaj jest rysunek, który był rysunkiem dla tej Barenok na Tumblrze i to jest jej Ginta. Tu jest Wajan, taka Ashley akwarelą, ale nie wiem, jakieś takie... Podoba mi się to fioletowe cieniowanie, ale z drugiej strony to wygląda tak martwo strasznie. Tu jest Hike i z góry po prostu dziękuję Stardemon za to, jak lała z tego, jak się zacięłam, jak przedstawiałam Hikę. Tutaj jest znowu moja Spider-Sonka w normalnym ubranku i w tym wdzianku drugim. I mi się bardzo podoba ten rysunek. I tutaj nowy styl chibi, jaki wyszedł. Tutaj następny dzień jako Złoty Władca. I to mi się bardzo podoba. Tutaj jakiś taki Buzz Grow, bo widziałam na Tumblrze dużo tych związanych z tym Forbidden Spinjitzu. To jest chyba zakazany Spinjitzu, <laughs> ale nie wiem, jak to będzie przetłumaczone w polskim. Tutaj jest ocek stworzony z dwóch starych ocków i zshipowany z ocką Star Demon. Nie wiem, czy oni zostaną w shipie, ale zobaczymy. Ja go bardzo już lubię. To było na konkurs do Suzy. Rysunek na zamówienie. I koniec szkicownika, jak zawsze Ashley. I zaczęłam świeży szkicownik. I tak, to jest mój nowy szkicownik, jeszcze nie ma okładki nawet zrobionej. I tutaj, jakbyście byli ciekawi, to na górze są cytaty z Ninjago, które uznałam za takie najbardziej, nie wiem, fajne. <laughs> Tutaj jak zawsze jest Nei na początku szkicownika. I tu jeszcze niedokończone rysunki z tym ockiem.
I teraz jeszcze z tego szkicownika mam kilka prac, bo go skończyłam. I tak. Dobra. Pierwszy to jest Art Trade. Nie pamiętam z kim, przepraszam. Dalej jest remake bardzo starej pracy, której tutaj nie mam, ale możecie się domyśleć, że stara wyglądała bardzo źle. Tutaj jest Ney i Casper. Postać, którą designowałam dla Star Demon. Tu mi przebiło. To było na zamówienie. I tutaj końcówka szkicownika z moją Spidersonką. Więc to by było chyba na tyle, więc do następnego!